Szczęść Boże, drodzy bracia i siostry. Nie wiem, czy wszyscy z Was wiedzą, bo ja też przez pewien czas nie wiedziałem, dopiero niedawno się dowiedziałem o tym, że są potrzebne środki finansowe na obronę księdza Piotra Glasa związane z potrzebą opłacenia procesu, który czeka księdza Piotra Glasa, i szczerze mówiąc jest to zawrotna kwota 80 tysięcy funtów, co w przeliczeniu na złotówki to jest <clears throat> ponad 400 tysięcy złotych, więc to jest blisko pół miliona złotych. I w związku z tym chciałem rozpowszechnić tą informację i prosić Was również o wsparcie. Teraz na planszy widzicie, czy na monitorach właściwie widzicie informacje o tym, jak można i jakimi kanałami można wesprzeć właśnie tutaj tą zbiórkę pieniężną dla księdza Piotra. I bardzo Was zachęcam do tego, żeby to robić, bo źle by było, gdybyśmy chociaż nie pozwolili księdzu Piotrowi na obronę i nie przyłożyli się do tego, żeby miał chociaż szansę bronić swojego dobrego imienia w związku z tymi szkalującymi go zarzutami, jakie zostały sformułowane jakiś czas temu. I w związku z tym chciałem <clears throat> się również zaangażować w tym zakresie, żeby to rozpromować, ale również przypomnieć niektóre jednocześnie wypowiedzi księdza Piotra, który tak długo formował tak wiele osób w internecie, właśnie poprzez swoje konferencje, takie czy inne. I też czytałem wiele pozytywnych świadectw związanych właśnie z przekazami księdza Piotra. Dlatego jeżeli ktoś z Was słuchających ma taką wdzięczność właśnie księdzu Piotrowi za to, że go do Boga doprowadził, lub po prostu uważa, że każdy człowiek powinien mieć szansę na obronę swojego dobrego imienia, czy też z innych jeszcze pobudek, <clears throat> to bardzo bym prosił o skorzystanie z tej opcji właśnie wsparcia i I włączenie się w to i w przekazanie też innym osobom. Ja tutaj właśnie przypomnę jedną z wypowiedzi księdza Piotra zaraz po tym, jak skończę mówić, ale bardzo Was właśnie proszę o to, żeby się w tą zbiórkę zaangażować i żebyśmy pomogli księdzu Piotrowi w obronie jego dobrego imienia. To tyle z mojej strony i z Bogiem. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie.
Możecie powiedzieć właściwie, dlaczego tak jest. Przecież mogę mówić o słodkim Panu Jezusie i powiedzieć tak, niektórzy piekło jest puste i powiedzieć, że wszyscy są zbawieni, jest to największą herezją dzisiejszego Kościoła, ale tak na Zachodzie się głosi, nic się nie ma, wszyscy są zbawieni, kimkolwiek jesteś, tylko kochaj, Jezus cię kocha. I chciałem powiedzieć, że tak nie jest. Co odważniejsi hierarchowie Kościoła mówią inaczej. Mówią inaczej o stanie dzisiejszego Kościoła. Stoimy już chyba nie na polu walki przed bitwą, ale bitwa już trwa, bitwa o przetrwanie, bitwa o każdego człowieka, o mnie, o kapłanów, o ciebie. Chciałbym zacząć czymś, ponieważ czas nam ucieka, co wczoraj przeczytałem i mnie przeraziło. Przeraziło mnie wypowiedź, to jest kardynał Sarah. I mówi tak, bardzo odważnie. Wydał taką książkę, która ma tytuł Bóg albo nic. Bóg albo nic. I powiedział tak. Prawdziwym kryzysem, jaki toczy nasz świat, nie jest ani kryzys ekonomiczny, ani polityczny, ale kryzys Boga. No, nic nowego nie odkrył, to wszyscy wiemy. I potem mówi na łamach Gościa Niedzielnego, więc cytuję tu nie jakieś tam czasopismo. Kardynał Sarah nie miał wielu ciepłych słów dla kultury współczesnego Zachodu. Zwłaszcza kultura Zachodu stopniowo organizuje się tak, jakby Boga nie było. Dziś wielu ludzi postanowiło obejść się bez Stwórcy. Dla wielu ludzi Bóg umarł. To myśmy Go zabili. Nie mówi, to oni Go zabili. On mówi, to myśmy Go zabili. Chrześcijanie, kapłani, hierarchowie, myśmy Go zabili. A nasze kościoły stały się dołami grzebalnymi. Mocne słowa. Znaczna część wiernych przestała chodzić do kościoła, uwaga, by oszczędzić sobie zapach gnicia Boga. Jak ja bym to powiedział od siebie, to byście mnie zlinczowali. Ale to mówi kardynał. Jeszcze mam tutaj, co powiedział Karol Wojtyła, jeszcze zanim został papieżem, to jest zatytułowane proroctwo kardynała Wojtyły.
W czasie duszpasterskiej wizyty w 1976 roku w Stanach Zjednoczonych wypowiedział takie szokujące słowa. Stoimy dziś w obliczu największej konfrontacji, jaką kiedykolwiek przeżyła ludzkość. Nie przypuszczam, aby szerokie kręgi społeczeństwa, ani najszersze kręgi wspólnot chrześcijańskich zdawały sobie z tego w pełni sprawę. Stoimy w obliczu ostatecznej konfrontacji między Kościołem a antykościołem, Ewangelią i jej zaprzeczeniem. Ta konfrontacja została wpisana w plany boskiej opatrzności. I to jest ciekawe. To zostało wpisane. To dzieje się na naszych oczach. Jest to czas próby, w który musi wejść Kościół. Może się mylę, ale z tego, co pamiętam, nie wiem, czy jako kardynał, czy jako już papież powiedział, że Kościół polski przejdzie wielką próbę i będzie to straszliwa próba. I będzie ta próba. Nie obędziemy się. Będzie odsiane ziarno od plew. Prawdziwa wiara od jakiejś ludowości, od zabobonów, od tych wszystkich, co się rzeczy dzieją, co nie mają nic wspólnego z wiarą, tylko jak to kiedyś powiedziałem, od tej wiary prosiakowej. Prosim, prosim i nic więcej, więcej nie chcę, nie? Tylko się prosi i nic więcej. Nie ma tego oddania się Matce Bożej. Także to jest proroctwo świętego dzisiaj Jana Pawła II, że stajemy w konferencji z antykościołem, który dzieje się na naszych oczach. Siedząc na zachodzie już tyle lat, jeżdżąc po całym świecie, ten antykościół dzisiaj działa niesamowicie. I to nieraz antykościół w kościele, prowadzony przez masonerię. I dlatego, moi drodzy, nie bójmy się tych z zewnątrz, bo ja tych z zewnątrz wilków się nie boję. Najbardziej boję się wilków jakich? W owczej skórze. Jak to jest Matka Boża powiedziała ojcu Gobi, to jest baranka z rogami. To jest tej najgorszej, której trudno na pierwszy rzut oka odkryć, kto im jest kto. To są najgorsi wrogowie. Dlatego ja, rozważając już wszystkie te teksty, widząc, jeżdżąc po świecie, widząc, co się dzieje z ludźmi, ludźmi Kościoła nawet, z moimi współbraćmi w kapłaństwie, powiedziałem, jest tylko jedna prawdziwa droga, którą nigdy nie zostanę zwiedziony. Jest to droga Maryi. I to jest na dzisiejsze czasy jedyna pewna, solidna, prosta, najkrótsza droga, jak mówi święty Ludwik de Montfort.
Mogę podążać tym czy innym świętym. Dzisiaj nowinki są przenajróżniejsze, prawda? Mnie głosiłem rekolekcje dla kapłanów w listopadzie. No to właśnie i mówiłem o tym duchu intelektualizmu dzisiaj w Kościele. Bo ja ksiądz doktor, ja ksiądz profesor, ja habilitowany, ja z uczelni takiej, a ja z innej. I co z tego? Może dzisiaj trzeba wianejów, takich, a nie uczonych. Duch intelektualizmu, każdy się wypróżnia intelektualnie, każdy coś pisze, każdy coś nakręca, każdy coś robi. Niektórzy wspaniale, a niektórzy tylko dla swojej własnej chwały i dla swojego jakiegoś miejsca w stadzie. Ja tego chciałbym dzisiaj z tym różańcem w ręku, żebyście każdy z was miał ten różaniec w ręku. Tylko dzisiaj chciałem wieczorem, żebyśmy się razem modlili, nie tylko na adorację, ale przed Najświętszym Sakramentem, byśmy się modlili razem dzisiaj na różańcu. Jeszcze jedno świadectwo po tych dwóch, to jest ksiądz biskup Anatazy Schneider, biskup pomocniczy w archidiecezji Najświętszej Maryi Panny w Astanie. To jest tutaj z czasopisma Michaelitów. I chciałem tylko przytoczyć też bardzo trzeźwo myślący hierarcha Kościoła dzisiaj, który wprost mówi tak. W Kościele są tak poważne problemy, iż możemy stwierdzić, że jesteśmy pogrążeni w wielkim kryzysie, porównywalnym w historii Kościoła do kryzysu z IV wieku, gdy wśród znacznej części duchowieństwa szerzyła się herezja ariańska. Niektórzy świeccy i duchowni, w tym także osoby posiadające władzę, opowiadają się po stronie pogaństwa. To są jego słowa. Źródłem kryzysu trapiącego Kościół jest dominujący porządek antropocentryczny, w którym to człowiek jest najważniejszy, nie Bóg. Hierarcha przypomniał, że w wielu katolickich świątyniach tabernakulum znajduje się w bocznych nawach. Centralne miejsce kto zajmuje? Ksiądz. Tak jest. Źródłem kryzysu trapiącego Kościół jest dominujący ten porządek. Mówił tak, wiele z osób deklarujących wiarę i wierność papieżowi popiera dzisiejsze pogaństwo, a ci, którzy są wierni wierze katolickiej i troszczą się o chwałę Chrystusa w liturgii, są nazywani ekstremistami. Kryzys trapiący Kościół można przezwyciężyć, zaczynając od naprawienia błędów i nadużyć w liturgii. Eucharystia jest w całym centrum kryzysu. Eucharystia jest spotkaniem, nie jest spotkaniem z przyjaciółmi, nie jest bankietem, nie jest jakimś party.
ale jest spotkaniem z Bogiem. Niektórzy duchowni, mówił biskup, są dziś zdrajcami wiary, kolaborującymi z pogańskimi władzami, tak jak to bywało w pierwszych wiekach Kościoła. To także potwierdza związki obecnego kryzysu z czasami herezji ariańskiej, które uległo tylu hierarchów Kościoła. My, chrześcijanie, jesteśmy mniejszością. Jesteśmy otoczeni przez bardzo okrutny świat pogański. Dzisiejsze pokusy i wyzwania można porównać do pokus i wyzwań z pierwszych wieków, podkreślił biskup. Postępujący podział wśród duchowieństwa może doprowadzić do rozłamu, który w końcu przyniesie Kościołowi odwagę zgodną z jego tradycją. Dojdzie do tego jednak na skutek pogłębienia się antropocentryzmu. Ta liberalna konstrukcja załamie się, ponieważ nie ma ona korzeni i nie może przynieść dobrych owoców. Nim to jednak nastąpi, tradycyjni katolicy spotkają się z prześladowaniami ze strony osób posiadających władzę w wewnętrznych strukturach Kościoła. Biskup dodaje, że wierzący w przyszłości Kościoła w zdolność odnowy za sprawą maluczkich w Kościele, którzy są prześladowani i zaniedbani. To oni w oczach Boga stanowią prawdziwą siłę. Nie jest nią kościelna administracja. Duch Święty z tą małą armią przezwycięży kryzys wiary. Zgadzacie się?